Mhm. Cześć, siemanko, to ja RoxsiuniA, a dzisiaj was witam w y, restauracji. Ustawiliśmy y, z Murcix tysiąc, że to będzie restauracja chińska, bo chcieliśmy sushi zobaczyć, jak się robi. I po prostu tak zaczynamy. To jak coś, to ta nazwa się nazywa yy, Restauracja Tycoon dwa. Marta już przyrządza, co ty przyrządziłaś?
No jedzenie twoje, które zrobiłaś.
Ale nie...
Poczekaj, bo pali.
Ale jakby... O, poczekaj, bo mamy, mamy już pieniądze. To ty rób, ty rób najcięższą charówę, a ja zrobię resztę. Okej?
Jakiś przelew, tak?
Co?
Jakiś przelew chociaż mi dasz.
Yy, nie. Nie dam, bo to jest nasza wspólna restauracja, to jakby mamy wspólnie pieniądze, tak? Masz wspólnie?
Na razie mam zero.
Aha. Ja mam...
Poczekaj, może jak dla nich jedzenie, potem zap- zapłacą, wiesz, za jedzenie to może mi coś wleci.
No, bo ja będę teraz budować. Będę...
Będę stać nad nimi klęczeć. Weź i sam zrób im te zupki.
Nie, bo ja, be... ja robię stoły im, żeby więcej klientów...
Dobra, to ty buduj. To ja im zaraz pójdę zrobić, tylko czekam na pieniądze.
Dobra. Kupię ogro ogromny stół, kupię za ten... Yy, jak się tutaj obraca?
Przyjdź.
Yy, obróć... Ja... Bo, bo jak, wie, jak wiecie, ja jestem na komputerze i ja nie wiem, jak się robi na komputerze.
Dobra. O, wow. Wpłynęły ci jakieś pieniądze?
Co?
Wpłynęły ci pieniądze?
Yy, tak, wpłynęły, dziękuję.
Pięć dych wpłynęło.
Aha, no to fajne. Dobra. I teraz krzesła musimy zrobić. Bo patrz, taki będziemy mieć wielki stół, już widzisz go?
Tak, widziałam.
Dobra. I wygodne krzesła teraz kupujemy. Bo się nazywają w tym. Tam się nazywają wygodne krzesła w tym. Yy, głównym. Jak się kupuje to wszystko. Ty haruj, a ja będę robić, żeby więcej klientów przychodziło. Może tak być?
Ale przelew mi zrobisz.
Nie wiem, jak się robi przelew. W ogóle nie, w ogóle nie wiem, jak, jak się robi przelew i czy można go zrobić.
Okej. Ty pilnuj tych, tej, yy, zaproś do stolików, bo ja teraz, ja, y, ten, no.
Dobra, zrobiłam nam, zrobiłam nam wielki stół y, z sześcioma miejscami i już...
Jest dwa miejsca.
O!
Weź tam. Ja tu będę gotować, ja zaproszę klientów i buduj.
Dobrze.
Ja tylko ich tutaj, żeby weszli sobie. Yy, oni idą czy co?
Tak, idą za tobą, ale idą powoli.
Aha, bo u mnie nie pokazuje, że oni idą jakby.
Poczekaj, zobaczę.
Idą czy nie? Bo ja, ja już nie ogarniam.
Kliknij jeszcze raz.
O co chodzi? Poczekaj. O! Bo ja ciągle z tym guzikiem klikam. Zamiast, zamiast y, lewą stroną myszki, to ja prawą dotykam. I po prostu ten. I po prostu cały czas mi się myli. O matko. Ej, nie wiem, dlaczego ja zrobiłam taki wielki stół sześcioosobowy, jak właśnie trzyosobowa rodzina idzie do niego. What? Poczekaj. Dobrze. Już, już ci, już zamówienia zabrałam i ty rób to wszystko.
Ba, przyjdziesz po jedzenie, bo już jest.
Dobrze, ja zabrałam pieniądze jak coś.
No dobra. Co ja tu będę gotować? Weź iść tutaj jedno zamówienie.
Kto tutaj wchodzi? Co za koleś tutaj wchodzi?
Masz już jedzenie. Możesz już zabrać.
Dobrze. Ej, nie mogę dwóch zabrać. O matko, z tym będzie problem.
No właśnie wiem, to jest kiepskie, bo nie można dwóch zabrać naraz. Goście przyszli.
Jak to się klika? Matko. A, ten pan sam... Ej, pomóż mi. O co chodzi?
No ko komukolwiek daj, po prostu kliknij na ten stół. Jezu, bo tu się jedzenie pali!
Ja nie mogę kliknąć na to. Pomocy. Pomocy, co tu się dzieje?
Idą ci klienci kolejni.
A ja nie mogę postawić zupy.
Ja pierdzie.
Wieprzowina w słodko-kwaśnym sosie. Nie mogę.
Jak nie może?
No nie mogę postawić. Pomocy! Klikam wszystko.
<laughs> A dasz radę to odłożyć jakoś?
Nie.
O kurde, jedzenie mi się pali. Ja nie tu.
Coś nam... Coś ten początek nam nie wychodzi. Nie mam klik.
Bo ja chciałam kiedyś jedna osoba dałam tej, tej trzyosobowej rodzinie i ten.
Ale ja nie mogę nikomu tego dać.
Ja pierdzielę. I teraz marnujesz jedzenie, nie?
Dobra, udało się. Udało się. Nareszcie. Ej, bo ja tutaj... U. Ej, niebieskie menu mamy. Że niebieskie menu odblokowało mi się.
Co, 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 co? <laughs>
Niebieskie, niebieskie menu się odblokowało. O, o, już mogę dawać jedzenie. Zamówienie. Ej, wszyscy zamawiają y, y, zupę w sosie słodko-kwaśnym.
O, a co robię?
No już ci pomagam, nie? Ja będę, ja będę to zanosić, a ty rób. Ty rób ciężką robotę. Ty masz nam zarobić na życie. Jeszcze, jeszcze dwie zupy mają być. Rób, rób.
No robię, jedna już jest.
Dobrze. Ja w ogóle nie wiem, jak się robi tutaj te zupy, bo ty to wszystko robisz.
Jezu, ile osób przyszło?
Ej, już idę, już idę, już.
Pięć osób przyszło.
Już idę, tylko dam zupę. I już ich biorę.
Pięć osób przyszło. Pięć zup trzeba ugotować, no nie.
Pięć, pięcioosobowy stolik już będzie.
Ja już się byłam na gotowanie.
Jeszcze masz sześć, masz sześć zup do ugotowania.
No wiem, zaniosę żarcie. Zaniosę żarcie już. Nie, bo chodzi.
Dobrze. Dobrze, za chwilę przyjdą kolejni.
Tak, nie idą. Ja już czekam na zamówienia.
Dobra, to ja idę już.
Kiedy będą może tu dodać do jedzenia?
Ja już ich obsłużę, ja już tutaj czekam. Uuu, ale ładnie patrzą w menu, ale kręcą głowami. Wszyscy kwaśną zupę. Wszyscy, wszyscy to samo.
Nie no. Goście przyszli. Siedem zup muszę ugotować, bo kolejni goście przyszli. Chyba wysypamy, żeby wszystkie.
Matko, ile ty masz do roboty, ale ja też trochę mam.
No bo ty musisz ich zabierać wszystko na te, ja gotuję tutaj.
No. Więc każdy ma równą sobie robotę. Jak coś, to zarobiliśmy teraz sześćdziesiąt trzy złote.
Super.
Dobra. Yy, trzy zebranych potraw. Yy, dziesięć...
Mam jedno danie.
Co?
Jedna zupa jest już gotowa.
Dobra. Ej, wolisz smażony ryż czy wodę? Dla, e, w naszym nowym menu.
Smażony. Smażony ryż.
Już będzie. Nasze, no, nasza nowa potrawa to smażony ryż.
Napój będzie jako trzeci. Napój będzie jako trzeci.
Albo jak coś lepszego wyskoczy.
No, no to tak, no to będzie później.
Okej. Matko, jak się trudno klika na to wszystko. Bo mi jest gorzej, bo ja wszystko robię myszką. O matko. A ty rób jakąś ten, śpiewaj. Krecik ma zielony berecik, czy coś tam innego. O!
Trzy zupy gotowe.
Okej.
Masz, masz dwie zupy kolejne.
Trzy. Aha, dobra, dobra, rozumiem. <laughs> Rozumiem, co ty, co ty powiedziałaś.
Dobra, czekam, czekam, co oni będą chcieli. Ale masz do roboty.
Widać gotować.
O, e, jeszcze masz e, trzecią, e, nie. Już masz ósmą zupę do zrobienia i jeszcze smażony ryż jeden.
Jezu!
Pięć zup jest?
No to jest cztery piętą gotuję.
Aha.
No zaraz zająć, bo ten trzeba harować. Ciężko, czy nie ciężko, ale trzeba.
Wiem.
Dobra, kolejne ten, cztery zupy, czyli razem już mamy pięć zamówień do, do dużego stołu.
Dlaczego ty mi nie mówiłaś, że tyle już zrobiłaś? Ja się lenię tam.
Cały czas mówiłam, mam jedną zupę, mam dwie zupy.
Aha, to ja ciebie nie słuchałam. No, no bo często w sumie ciebie ignoruję.
Jezu, wywaliło mnie.
Co?
Stałam na zupie, jakby wywaliło. <laughs>
Wywaliło Martę z serwera! Oh no! I znowu będę musiała te wszystkie rzeczy robić, żeby ciebie dołączać i to wszystko?
No.
O nie! Ej, to było dla mnie tortury, żeby ciebie dołączać do tego wszystkiego. Ja nie zwracam uwagi, że ciebie nie ma, ja sobie biorę zupy, wszystkich dokarmiam. Wiesz, że jest siódma rano?
To co, co?
Yy, w grze, już jest ósma rano.
<laughs> To tak tyle gości, wiesz, że tam gości siedzieli przez noc?
No. Ej, jeszcze masz trzy zupy do zrobienia i jeden ryż.
No poczekaj, już się do ciebie dołączam.
No dalej, dalej.
<laughs>
Dalej, dalej. Nie ma obijania. Ja muszę gotować. Ej, jak się gotuje tutaj? Bo ja jakby nie mam zdolności do gotowania, ja nie mogę ci pomagać gotować.
Dobra, nie musisz mnie dodawać, bo od razu jestem tu.
Dobra, no to chodź, chodź i gotuj dalej.
No poczekaj, bo mi się zacięło. Ale nie wywali.
Nie obijaj, nie obijaj się.
Już idę.
Nie obijaj się. Bo widzę, jak ty się obijasz, jakie wymówki wymyślasz. A ja robię nam ten, znowu zbuduję nam, żeby było więcej gości, bo za mało zarabiamy.
Przepraszam bardzo, ale tu nie ma nic na liście.
No przecież ja już wszystkie zgarnęłam, musi coś być. What is?
To sprawdź lepiej, co tam jest z tymi gośćmi, bo coś chyba się, się stało.
Bo ta, co ja gotowałam, to się zacięło. Tutaj, <laughs> znaczy no to się nic z tym nie dzieje, nie leży po prostu, a tu nie ma żadnych zamówień. Go, a goście czekają.
To ja nie wiem.
Goście czekają za czterema zupami.
To ani...
Nie, czy ta... Trzema zupami jednego ryżu.
No to rób to!
Nie mogę!
No to wymyśl coś. Pocz...
Ta, ta, ta. Poczekaj.
Poczekaj, bo to muszę przesunąć. Matko, a ja mam ile roboty z tym wszystkim robienia.
Co ty nie powiesz?
No.
Jezu, gdzie nie idą? Przez ścianę.
Co?
No. Daj, wszyscy zamówienia składać.
Dobra, ja robię tutaj, żeby obok tak siedzieli. Bo wiesz, w chińskich knajpach tutaj mają takie krzesła i tutaj takie, wiesz?
No wiem.
No.
Weź, we, weź takie ba barowe, takie wiesz.
Próbuję właśnie. Ym, nie stać nasz.
A ile kosztują?
pięćdziesiąt złotych, a mamy czterdzieści dziewięć. Znaczy czterdzieści osiem.
No poczekaj chwilę. No to poczekaj chwilę.
No, a są nam potrzebne trzy takie.
Zupa!
Zupa jest?
Zupa!
Dobra, już idę. Tylko poczekaj, bo muszę sobie zamknąć te... W sumie to bardzo szybko nam się rozwinęła ta restauracja. Dobra, kwaśna zupa dla państwa. Kolejna już jest? Jest.
Tak.
Co to ja biorę? I proszę robić kolejne. Robić, a nie robijać.
Ale to ty... Zobacz, czy możesz gotować, bo nie wiem, bo tu i tych zamówień nie ma. Nie wiem, czy ty kliknęłaś czasem gotuj i ten.
Nie, bo ja w ogóle nie mam żadnych tych. Ja w ogóle nie mogę gotować. Dobra, to po prostu ci klienci są na zawsze, już nigdy nic nie poradzimy.
Chyba że wiesz, przesuniemy ko- kogoś zamówienie, będzie następna zupa, to damy po prostu im. A
O, w sumie, w sumie dobry pomysł. Dobry, dobra.
będziemy tak, wiesz, na zmianę, bo coś się zlagowało.
No.
Albo trzeba ich wyprosić jakoś, można ich wyprosić, nie.
Y, nie, nie można ich wyprosić. Poczekaj, już, już robię te fajne krzesła.
O Jezu.
Już robię te fajne krzesła.
O Jezu, ile klientów przyszło.
Poczekaj, bo to trzeba obrócić.
What the fuck, czemu to trzy chyba wystarczyłem mi? Przecież jest czwórka. Piątka, dobra. Piątka.
No i co?
Chyba idą, idą.
Idą, idą, no. Uuu, ej, co? What? Ej, tu chyba mam za mało miejsca w tej restauracji. Muszę coś poprzesuwać. I w ogóle to mnie wkurza. Nie wiem, jak, jed... jak to mnie wkurza. Nie wiem.
Jezus, już się zlagowało. Zapraszam tutaj. Jezu, nic mogę siadać.
Przesuń.
Dobra. O, dobra, dziękuję, dzień dobry, raz, tutaj do zamówienia.
Mnie tak to wkurza, że, ten, że tutaj jest coś takiego i nie można tutaj przechodzić. To mnie tak wkurza, dlatego musiałam to usunąć. Znaczy, jakby to cały czas jest, tylko jakby przesunięte tam. Tylko to źle zrobiłam, nie, to źle zrobiłam. Ale dobrze, że można przesuwać nawet jak coś źle zrobisz. Yy, dobra. To za chwilę wracamy, widzowie. Ja muszę na chwilę przerwę, Marta. Siostrze. Dobra. To mnie wkurzało. Widzisz, jakie ja z...
Mamy zupę i ryż.
Mamy zupę i już, dobra. Ej, muszę kelnera kupić. O, i ja właśnie tej zlagowanym dam. O, dałam? Dałam, da się. Tylko, ale tylko może tamci będą zlagowani przez to.
Nie, bo to wiesz, jak dasz, to potem jak usmażę dla nich, to potem oni to zjedzą, oni wyjdą chyba. Nie wiem.
Aha.
Ryż.
Kikania.
Gotowy ryż.
Dobra, ja za chwilę to zrobię, bo ja robię tutaj remontowe rzeczy.
To ja zaniosę, masz taki problem.
No ale to musi ładnie wyglądać, bo nikt do nas nie przyjdzie. Yy, na razie mam trzydzieści jeden cały czas.
I kupujemy na te krzesło barowe, nie?
Tak, a potrzeba mi pięćdziesiąt do jednego krzesła.
To zaraz będziesz miała więcej.
Dobra. Ja robię nam tutaj ładne rzeczy. A ty się obijasz!
Nie, no gotuję przecież.
Nie, obijasz.
To tam będzie ryż dla tych państwa i potem zupę, jak ktoś zamówi, to zaniosę tym zlagowanym.
Dobra. Ej, patrz jak ładnie teraz.
No, no, no.
Mhm, mhm, no. No, no, no.
Dobra, to już pozbędziemy się jednego stolika, a tutaj państwo czekają na ryż i zupkę. <laughs> Ryż i zupkę, nie?
No.
Weź tam zaprowadź klienta, jak będzie, przyjdzie, bo tutaj czekam na sześciosobowy stolik, bo tu zaraz się
Ale ja nie mogę teraz, bo ja teraz przyjmuję zamówienie. Ej, brawo.
Dobra, to ja idę spać, jeszcze nie mam nic.
<gasps> Ej, on bierze talerze, wszystko, a zostawia nam kasę, żebyśmy my zebrali.
Dobre.
Ej, mega fajne. Mega.
No, to się zamawia.
Bardzo dobre.
Sajgonki. Możemy sajgonki, sajgonki, sajgonki.
Ja musiałam coś przesunąć, bo tutaj nie było przejścia, żeby ktoś przeszedł. Dobra. Ej, ej, ile my już mamy gości?
Gory.
Masakra.
Jeden.
Ej, ma mama z dzieckiem przychodzi, mama z dzieckiem przychodzi.
Dobra, jestem przyszykowana na wszystko.
Dobra, ja czekam, co będą chciały. Sajgonki raz muszą być.
Tak, tak, zaraz będą sajgonki dwa razy będą nawet.
Dobra.
Dobra, na sajgonki chyba przyjdzie klient.
Dwie wody są potrzebne.
Już, już.
Ale on też może brać wodę.
Wiem.
Nie przejdziesz. Nie przejdziesz.
Dobra, weź ty gościu Winter czy coś.
Ej, zabrał wodę, zabrał wodę, jej!
Wiem, już widziałam jaki ten brawo.
Ej, ale jemu dobrze idzie. Jak idzie gotowanie? Mamy przyjąć pomoc?
Nie, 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 na razie żadnych zamówień nie ma. Y, zaraz będą sajgonki.
Dobra. O, mama z dzieckiem piją. O, o.
Sajgonki?
On już idzie właśnie pod sajgonki. On już idzie.
Dobra.
Ja zbiorę talerz. Dobra. Y, ryż smażony i ryż smażony razy dwa.
Tylko mini chyba i zwykły, nie?
Y, nie, y, normalne dwa. Bo to nie jest od tego matki i córki. Ma Dobra. Smażony ryż dziecięcy i zupa słodko-kwaśna.
Dobrze, zaraz się robi. Ryż raz.
Dobra, bierz kelner. Bierz, bierz, bierz. I zupę słodko-kwaśną do tego gościa trzeba dać.
Zaraz jeszcze jeden ryż. Ryż numer dwa.
No, rób, idź, idź po niego, no. On się nazywa Whiter. <laughs> Dziwne.
Dziecięcy będzie zaraz.
Dobrze, dziecięcy będzie. Jak teraz dokończymy, właśnie dokończysz ten dziecięcy, no to kończymy. <gasps> Ej, i to jest od razu z zabawką.
Jakie słodkie. Dobra. Tak będziemy, ko- e, tak będziemy kończyć ten odcinek. E, tylko odblokujemy.
Jest tylko rzeczy.
Ale nie, mister Box jest. Sok pomarańczowy, czy homemade, czyli ta zupa.
Zupa.
Zupa. Dobra. I tak nasz mister Box otwieramy, mamy nową zupę i tak kończymy ten odcinek. Widzimy się w kolejnym odcinku. Druga seria na pewno wyjdzie tego, co nie? Znaczy drugi odcinek.
Tak.
No, więc będziemy nagrywać drugi odcinek, więc pa pa! Marta też się z wami żegna.